Siemanko ludzie, z tej strony megnes i na samym początku filmu chciałbym wam serdecznie zaprosić do klanu Duże Miśkinity. Tu są same pro, no chyba że moi koledzy, którzy mają trochę mniej pucharków. Ale nie chodzi o to, chodzi o to, że... O, patrzcie! Y, ja tutaj sobie weszłem w aktualności i tu patrzę już niebawem. No i weszłem sobie na YouTube. A gdy weszłem na YouTube, na pierwszej stronie pokazało mi się to. Premiera za cztery minuty. Ja nawet nie wiedziałem, że jest Brawl Talk czy coś takiego. W ogóle nie wiedziałem, w ogóle się toho nie spodziewałem. Brawl Talk. Nowy sezon Ice Brawler and More. W ogóle się to nie spodziewałem. No i to mnie zaskoczyło, a ja tu wchodzę, patrzę i... No i premiera za cztery minuty, a więc widzimy się na Brawl Talku. A ja się tu akurat gram sobie w Brawla i gram sobie Colette. Yy, słuchajcie, yy, sorry wielkie za to, co teraz zrobię, ale... No, Brawl Stars chodzi o to, żeby wygrać, a więc niestety zabiłem Colette. No i przegrałem. No nie, drugie miejsce. Wow, Brawl Talk! Aha, i coś się chyba tu zbugowało, bo to jest premiera za cztery minuty o dziewiętnastej, a tu jest osiemnasta pięćdziesiąt osiem, okej, X D. No i teraz jest dobrze, bo tu jest teraz premiera za sześćdziesiąt sekund. Nie, za więcej niż sześćdziesiąt sekund. Dalej coś jest tu pokićkane. No i premiera już wkrótce, czyli zaraz. Z moich wynikań wygląda, że to jest jakiś, nie wiem, o, to jest bałwan z czapką, wygląda trochę jak Tiki, ma rękawicę jakąś do łapania piłki futbolowej. Tak on wygląda. Podobnie jak Tik i Gale i yy, Skindorico oraz... Nie, ta rękawica niczego mi nie przypomina. Chyba że to jego ręka, ale taka dziwna. A może po prostu zwykła rękawiczka. Nie wiadomo, zaraz się okaże. No i słuchajcie, jestem najszybciej od każdego youtubera. Zapalił mi się czas, bo teraz, nie uwierzycie, ale patrzę na żywo na, na takiego jednego youtubera i on ma dopiero dwie minuty i czterdzieści sekund, a ja już mam dwie minuty i dziesięć, a więc no będę miał to szybciej. Już się nie mogę doczekać. W ogóle fajna piosenka, taka świąteczna. No bo to w końcu o lodowym brawlerze będzie. Ciekawe jak będzie działać. Pewnie podobnie do Gale'a albo do Pana P. Nie wiem. No już za minutę. No i słuchajcie, dziesięć sekund. Ale wtedy była Amber, to teraz musi być lodowy zadymiarz, no logiczne. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I co my tu mamy?
Brawliday, get away. It's Brawl Pass Season four.
Ryan, there's no time for songs because we have Brawl Talk.
Let's go! Brawl Pass Season four is called Holiday Getaway.
Takes me to the Chromatic Brawler Lou.
Lou is the newest brawler. He's the third member of Gale and Mister P's trio.
No tak podejrzewałem.
He is a happy robotic snow cone machine.
So for his main attack, he throws snow cones. Every time he hits the enemy, the enemy gets a snow cone mark. If the enemy gets a certain number of snow cone marks, the enemy gets frozen for some seconds.
His super is throwing cold syrup all over the ground that makes it super slippery for enemy brawlers.
And two important changes for the Chromatic Brawler. So now you can only find it in box when you hit tier thirty in the pass. And also when you find it, it affects your drop rate chances like any other brawler.
And don't forget, collect your Season one rewards before Season four starts, otherwise we're gonna auto-collect them for you.
Now for the Brawl Pass skins, we are getting Bellhop Mike, which will be helping Mister P around the Snowtel.
And of course, we've got an exclusive skin for Lou, King Lou.
And the cutest skins ever are coming back with our partnership with Line Friends.
We have Sally Nani, Choco Piper, and Coney Max.
True Gold and True Silver skins are getting more bling. And don't forget to get Challenger Code and the other World Finals offers to get us closer to our goal, which is one million dollar prize pool. And everyone that get those offers will get the exclusive pin.
Eight teams will be battling it out to become the one Brawl Stars World Champion. Check the description below for the link. You do not want to miss it. Tune in on November twenty-first and twenty-second. And now let's talk a bit about the map maker. It's still in beta, but we've got a lot of new stuff coming.
Now you can submit your maps for the world to play. After it gets approved by your friends, it goes to a public map pool where everyone can play your map, and after they play it, they can vote thumbs up or down. The best map of the day will be available for twenty-four hours, so everyone can play.
That's right. Coming in this update with the map maker, we will have two new slots. The first is the test slot, where you can try out and rate maps that players have submitted from across the world. And in the second, we will pick a daily winner that got the very best ratings, and you can play it for trophies. We have been listening to all of your suggestions for the map maker and are working as fast as we can to implement them. Coming in this update, we will be adding bounty and heist, and in addition, you'll be able to use jump pads and teleporters.
And as always, thank you for watching, and don't forget to subscribe to our channel.
And we will see you in December for Brawlidays. Brawliday, get away.
Okej, czyli krótkim słowem będzie się działo. Yy, my na zakończenie zagramy sobie jeszcze Colette, ale słuchajcie, od teraz, jak będę zbierać te big boxy, to zostawię se, może uzbieram do kolejnego karnetu dziesięć, yy, gdzieś z dziesięć big boxów. Potem jak, jak wejdzie kolejny karnet, będzie opening i może z tego openingu wydropimy nowego zadymiarza. To było chyba Poe czy coś takiego, ale na pewno Puo, Pou, coś takiego. Dziwną w ogóle miał nazwę, a więc ja tam się nie dziwię, że jej nie <laughs> zapamiętałem, ale zadymiarz śmieszny. No i ja mówiłem, że będzie coś związanego albo z Gale'em, albo z mister P. I z mister P oczywiście, pomyliło mi się. No i a, porażka. No i miałem rację. Tak, z tymi zadymiarzami to jest, on jest powiązany. Będzie to oczywiście chromatyka, więc będzie czterdzieści jeden zadymiarzy. Już nie będę miał wszystkich chromatyków. Oj, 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 oj. Szkoda, szkoda, nie? Szkoda, szkoda. Ale dobra, mm, myślę, że no trzynaście dni. Ach, dobra. Mm, może, może trochę mniej big boxów, ale nigdy nie wiadomo, a więc jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale i cześć. I na pewno dzisiaj będę miał jednego big boxa, bo z Karlem. A w ogóle napiszcie w komentarzu, który skin się wam bardziej podoba. Czy Karl Wieprzowy Jeździec, czy Leonard Karl, bo mam te dwa skiny. Więc dobrze, i jeszcze zrobię z Ginem i no, najpierw pewnie pójdę Karlem, a więc cześć.